No nie, no nie, no to idzie tylko już ku destrukcji, to będzie tylko coraz gorzej.
E, Pani Dagmaro, pamiętam, że jak ostatnim razem się widziałyśmy, e, to było jeszcze przed pandemią i wtedy pani była prosto po wypadku i były problemy z nogą. Jak dzisiaj wygląda sprawa no- z nogami?
Z nogami. Nie, no jest dramat. Nie ma szpilek.
Jest dalej dramat?
Tak, ja po pół godzinie to już mam bardzo spuchnięte nogi. dwadzieścia cztery na dobę jest permanentny ból. Um, no,
Dzisiaj też pani nie ma na sobie szpilki?
absolutnie. No nie ma jak, bo ja bym upadła. Ja, ja nawet idąc normalnie w płaskim bucie e, łapię słabo równowagę. Ja nie mam więzadła, ja mam sztuczne więzadła, ja nie mam pięt, ja nie mam chrząstek stawowych. U mnie jest... Y, nogi są w fatalnym stanie, ale inni ludzie mają nie takie problemy.
Mhm. A jest jakaś szansa na poprawę? Co mówią lekarze?
No nie, no nie, no to idzie tylko już ku destrukcji, to będzie tylko coraz gorzej. To już lepiej nie będzie.
To co pani robi, że pani zachowuje taką radość e, z życia?
Ja mam syna, ja muszę być dla niego silna, yy, radosna. Ja mam syna, ja, ja muszę jemu dać wszystko, co najlepsze, muszę być silna. Jak będę wewnętrznie załamana, stłamszona i smutna, to ja nie będę miała na nic siły. Ja nie będę miała siły pracować dla niego. Yy, no i, i, i nie przeżyję tego jeszcze, tego, tych lat życia, które są przede mną, nie przeżyję tak, jak, jak powinnam przeżyć. Dlatego ja, ludzie nie takie mają problemy. Ja się cieszę z tego, co mam. I cieszę się, że chodzę. Nieważne jak, nieważne, że nogi krzywe, nieważne, że bolą, nieważne, że nie ma szpilek. Chodzę, nie jeżdżę na wózku, jestem królową i co mi więcej trzeba?